Zadanie siódme. Zatrzymajcie filmik i przeczytajcie treść zadania. Zacznijmy od tego, żeby wizualizację zadania wykonać. Mamy sześcian i oznaczmy jego krawędzie jako x. Pole takiego sześcianu, ja tutaj napisałem P D, ponieważ uznałem, że to jest duży sześcian. No jeżeli mamy go zmniejszyć, to za chwilę będzie mniejszy sześcian. Pole tego sześcianu wynosi sześć razy krawędź do kwadratu, tak? Ok. Teraz narysowałem mniejszy sześcian, pomniejszony, zmniejszony o dwadzieścia procent. Jego krawędź jest zmniejszona o dwadzieścia procent, czyli od krawędzi x odejmuję dwadzieścia procent tej krawędzi i wychodzi mi osiemdziesiąt procent x, czyli osiem dziesiątych x, czyli krawędź mniejszego yy, sześcianu to osiem dziesiątych x. Mamy. Co teraz należy zrobić? No teraz należy obliczyć jego pole, skoro jest pytanie o pole. Pole małego to jest sześć razy osiem dziesiątych, brakuje mi tutaj x. sześć razy sześćdziesiąt cztery x kwadrat, czyli to jest trzy i osiemdziesiąt cztery x kwadrat. Tyle wynosi pole całkowite mniejszego sześcianu. Pamiętajmy, że pytanie jest takie, czy zmniejszy się o trzydzieści sześć procent? Jakie powinno teraz powstać pytanie? O ile zmniejszyło się pole powierzchni sześcianu? No tak, o ile powie-, pole powierzchni sześcianu się zmniejszyło? Wykonajmy obliczenia. sześć x kwadrat odjąć trzy i osiemdziesiąt cztery setne x kwadrat, oczywiście do kwadratu. O tyle zmniejszyło się pole, e, sześcianu. Jakie powinno być kolejne pytanie? Ile to procent? Czyli ta część, no właśnie, z czego? Pamiętacie? Oczywiście, oczywiście z pola dużego, ponieważ on, to była nasza wyjściowa informacja. Mnożymy razy sto procent. Pamiętajcie, że tutaj x kwadraty skracamy, bo mamy mnożenie i pozostaje nam dzielenie i pomnożenie przez sto procent. Jaka jest odpowiedź na to pytanie? Pozdrawiam.